Dobra, generalnie widziałem taki filmik, że jak się wejdzie na dach Tom's Diner, czyli tej restauracji, w której po raz pierwszy spotyka się z Takemurą, a potem jak się spojrzy przez tą lornetkę, teleskop, nie wiem jak to nazwać, i znajdzie się logo CDP-u i naciśnie się prawy przycisk myszy na nim, to pojawia się zdjęcie ludzi, którzy zrobili Cyberpunka. No, taki fajny easter egg, ale mamy grę do skończenia, więc przejdźmy do tego. O! Ej, mamy glitcha, będzie do odcinka, będzie można dać, że haha, Cyberpunk to taka zglitchowana gra.
Nie podoba mi się to.
Johnny, tobie się nic nie podoba, to, że teraz coś ci się nie podoba, nic nie znaczy.
Wprowadzę cię do Mikoshi.
Przecież to nie jest fizyczne miejsce.
Punkty dostępowe są jak najbardziej fizyczne, a jeden z nich znajduje się całkiem blisko.
Gdzie?
Tutaj, w Night City, pod Arasaka Tower.
No i dobra, dowiedziałem się już od ciebie wszystkiego, już mi nie jesteś potrzebna.
Mój brat.
Czujesz? Właśnie tak pachnie gówno. Nie chcesz w nie wdepnąć.
No wiem, że nie chcę, ale gra mi nie daje innych opcji.
Chcę, żeby poniósł karę.
No to mu wymierz karę.
Kręcisz. Chcesz go zabić.
Chcę, żeby Arasaka poznała prawdę.
No to im powiedz. Hanako, jesteś jedną z najpotężniejszych osób na świecie, jesteś sama w stanie to ogarnąć.
Prowadzę cię na to spotkanie. Złożysz swoje świadectwo przeciwko mojemu bratu.
Albo alternatywnie nie zrobię tego.
To interesująca oferta. Przemyślę ją.
Tak naprawdę to nie.
O, kolejny zawał się szykuje.
Prosiłem cię. Ostrzegałem. A ty wciąż masz w dupie wszystko, co do ciebie mówię. Teraz ta porcelanowa dziwka wykorzysta cię do swojej brudnej rozgrywki.
Na nic się nie zgodziłem, zamierzam ją kompletnie zignorować.
Mogę poprosić Aldecaldos o pomoc.
Rozumiem. Wiem, że między tobą a Panam zaiskrzyło. Ale właśnie dlatego to jest zły pomysł. Nie chcesz jej w to pakować. Ja popełniłem kiedyś podobny błąd.
Johnny, to, że ty jesteś frajerem i nie potrafiłeś ogarnąć tej całej sprawy, to nie znaczy, że ja jestem i sobie nie poradzę.
Hey, you. You're finally awake.
Dobra, bla bla bla, nie przeżyjemy następnego zawału, teraz musimy wziąć sprawę w swoje ręce. Ej, to jest Wiedźmin? Tak, to jest Wiedźmin 4, gram w przedpremierową wersję. Co sądzisz o Johnnym? Powiem wprost, wkurwiający jest.
Hej.
Siema Panam, chcesz ze mną napaść na Arasakę?
Wiesz, co teraz zrobisz? Weźmiesz parę oddechów, przemyślisz to jeszcze raz i wtedy do mnie zadzwonisz. Wiesz czemu? Bo jestem tutaj dla ciebie.
Ale...
Bez dyskusji.
Wow, poczułem się, jakbym zapomniał wyjąć kurczaka z zamrażarki i mama na mnie nakrzyczała.
Posłuchaj, możesz spróbować z panami nomadami, ale wtedy będziesz ich mieć na sumieniu.
Nie będę miał nikogo na sumieniu, jeżeli nie mam sumienia.
Dla jasności. Dzwonisz znienacka w środku nocy, żebym pomogła ci się dostać do Arasaka Tower, bo inaczej umrzesz?
No, generalnie tak.
Skoro musisz chwilę poczekać, mogę postawić ci tarota.
I co, może jeszcze horoskop sprawdzisz na mój znak zodiaku?
Rozpatrzyliśmy kilka możliwości, ale tylko jedna daje nam szansę dostania się do Arasaka Tower.
Zrobimy podkop.
Wszyscy weźmiemy łopaty i będziemy kopać dziurę pod Arasaka Tower.
Dlaczego jakaś SI miałaby nam pomóc we włamie do Mikoshi?
Bo ją o to poproszę.
Poprosimy chat GPT o pomoc. Siema Alt.
Johnny'ego chwilowo nie ma z nami.
Chwilowo. Zepchnąłeś go głębiej. Potraktowałeś jak niepotrzebny bagaż, który może jechać na tylnym siedzeniu.
No generalnie dokładnie tak. <laughs> Dokładnie to zrobiłem, Alt. Masz w 100% rację. Oh my god, 20 inteligencji znowu się na coś przydaje.
Staniesz się członkiem Aldecaldos. Dla jednego z nas ta rodzina zrobi wszystko.
Oh my god, zostałem adoptowany. Poczekajcie, czy skoro teraz jestem w Aldecaldos, to czy to znaczy, że Panam to moja siostra?
Ty się nie boisz śmierci?
Śmierć się boi mnie, patrząc po tym, ile osób tam już wysłałem.
Potrzebowałam tego. Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Hey, you. You're finally awake.
No to jedziemy na randkę do Arasaka Tower z Panam.
Gdzie oczyścić drogę z
Weszliśmy!
That's what she said.
Moduł nawigacyjny blokuje.
A ci co, się zgliczowali i nie wychodzą? <laughs> O, co tu się dzieje? O, ale trudna ta walka, nie wiem, czy sobie poradzę.
Sol mi powiedział, że ktoś od ciebie pomoże nam w środku.
Tak, będziemy mieli asystę czatu GPT.
Hey, you. You're finally awake.
Nie, Panam, Panam, wszystko okej. O, dobra, żyję, uff.
Wi, pozbądź się strażników, najlepiej po cichu.
No dobra.
Poważnie, posiedzimy do wieczora jak nic.
Załatwimy to po cichu. Ale na pewno mnie nie zauważą.
Mi się właśnie nie podoba.
No i
O, dobra. Chyba mnie nie widzą. Ale nie jestem pewny. O, dobra, udało się, nikt nas nie zauważył. Czemu mam nóż? What the he?
Alt? Podłączyliśmy drzazgę.
Tak.
Ile czasu potrzebujesz, żeby...
Już.
That's what she said. <laughs> O!
Coś jest nie tak. To ta cisza.
Soul się sunie po prostu. O nie, Soul nie żyje. No to co, one-shotujemy Smashera. Ale dobra, to jest ostateczny boss, więc standardowo muszę wyrazić swoją opinię o grze. Generalnie kiedy kończyłem Cyberpunka pod koniec zeszłego roku i kiedy zaczynałem go jeszcze dawniej, to gra była w dużo gorszym stanie, przez co byłem dość negatywnie do gry nastawiony. Ale teraz gra jest w bardzo dobrym stanie. Oczywiście są glitche, ale są one w każdej grze. Fabuła jest okej, ale była bardzo krótka.
Gdybym nie robił zadań pobocznych, to pewnie byłoby z 2 odcinki mniej. Gameplayowo też jest dobrze, tylko jakoś się do samochodów nie mogę przyzwyczaić. A i normalny poziom trudności jest trochę za łatwy, gdybym zaczynał grę jeszcze raz, to pewnie grałbym na trudnym. I momentami gra jest trochę za ciemna. Poza tymi rzeczami gra mi się naprawdę podobała. Oceniam ją na 7 na 10, może 8 jak mam dobry dzień. Punkty spadają głównie za pierwsze wrażenie i za to, że trzeba było czekać ile? 2 lata na to, żeby gra była w dobrym stanie? A i mam też taki pomysł, żeby przejść Cyberpunka zabijając jak najmniej osób. Myślę, że jakby zrealizujemy ten challenge za jakiś czas. Najpierw chciałbym trochę w Wiedźmina pograć.
Pamiętam cię. Obiecałeś kiedyś, że zabijesz Silverhanda. Zdradzę ci sekret. Johnny jest tu dzisiaj z nami. Milczy, ale czuję go pod skórą.
Co ty kurwa pieprzysz?
Twoją starą. A mogą go z pistoletu Johnny'ego zestrzelić, to było... Dobra, dobijemy go jeszcze.
Chodźmy więc ty i ja przed siebie. W ten wieczór rozciągnięty bezwładnie na niebie.
Alt, co ty pieprzysz? Dobra, więc generalnie okazało się, że zostało mi pół roku życia, bo Alt, która miała być taka mądra i w ogóle, zapomniała, że nie może nadpisać DNA.
Nie mogę uwierzyć, że wszystko poszło na marne. Mam już dość wszystkiego. A ciebie najbardziej.
To świetnie, bo nadal trzymamy się planu. Alt zaraz zabiera mnie ze sobą, a ty dostajesz ciało.
I bardzo dobrze, bo nigdy nie oddałbym ci swojego ciała.
Sam nie wiem. Szczęśliwe zakończenie dla wszystkich.
Nie. Nie w tym mieście.
No to co, Johnny? Miło było poznać.
Tak naprawdę to nie.
O, jaskółka, jaskółka! Czy to nawiązanie do Wiedźmina 3, do Ciri? Oh my god! Siema panam. O, przepraszam, potknąłem się.
Gdzieś tam sukinsyny z Arasaki próbują zrozumieć, czemu stracili wszystko.
Gdzieś tam skurczybyki z Żywca Zdrój próbują zrozumieć, dlaczego mocny gaz dostał nagle 500% boosta sprzedaży.
What is this called?
Mocny gaz.
What the fuck?
Pożegnaj się z Night City. Już go nie zobaczymy.
Do widzenia, Night City. No nie, chciałem strzelić z rakiety do Night City, ale nie mogę.
Właśnie sobie zdałem sprawę, że wszystko, za czym mógłbym tęsknić, zabrałem ze sobą.
Ty to masz gadane, ja pierdolę.
Ale działa. Hej, powiedz, że działa.
Działa, działa jak cholera.
Wow, cutscenka w Cyberpunku z trzeciej osoby. Jakoś nienaturalnie wygląda po prostu, już się przyzwyczaiłem do tych pierwszoosobowych.
I jak?
Jest dobrze, Panam. Jedziemy do domu.
No i co? Koniec gry. No i koniec też serii tak naprawdę. Było bardzo miło, dziękuję wszystkim za oglądanie całej tej serii. Na pewno później do świata Cyberpunka jeszcze wrócimy, kiedy uzbieramy wystarczająco kasy na dodatek z donate'ów. A teraz będę ogrywać Wiedźmina 3 i będę go ogrywać na 100% i oczywiście będę też wszystko streamował. I oczywiście standardowo na koniec dziękuję wszystkim wspierającym kanału szefu Mikols 9M6, Patryk 6Y, Piotroniusz, Mati Matematyka. Tutaj macie oczywiście więcej Cyberpunka, a później pewnie zmienię to na pierwszy odcinek Wiedźmina. W każdym razie dziękuję bardzo, I do widzenia.